Gra miejska, 27 punktów. Wystarczy pobrać kartę uczestnika. W karcie uczestnika mamy mapę, na której są wszystkie punkty naniesione, mapę miasta z krótko określonymi trasami, wszystkimi czterema na 4 weekendy września. W tę właśnie kartę wklejane są nalepki potwierdzające uczestnictwo zarówno w atrakcjach, jak i odwiedzanie miejsc, które warte są odwiedzenia, a wskazane przez nas na trasach gry miejskiej. Nie ma więcej żadnych zobowiązań, może uczestniczyć każdy, od najmłodszych do najstarszych, chodzą całe rodziny, jeżdżą po mieście. Myślę, że ludzie są zadowoleni z takiej właśnie oferty i jeśli nam ten pilotażowy na razie program takiej właśnie gry miejskiej wypali, a wszystko na to wskazuje, bo kilkaset osób bierze co weekend udział w całej zabawie, w przyszłym roku postaramy się dołożyć atrakcji, postaramy się, by jeszcze więcej mieszkańców, również okolicznych miast, wzięło udział w całej zabawie.
Jak oceniacie Państwo gry miejskie organizowane przez miasto Sosnowiec?
Ja uważam, że to bardzo dobry pomysł, bo ludzie mieszkają kupę lat w mieście, a nie znają swoich najpiękniejszych, można powiedzieć, miejsc. Bardzo dobry pomysł. Jeszcze są pewne niedociągnięcia, ale to pierwszy raz podejrzewam, za rok będzie coś fajnego.
A jak się Pani podoba?
Bardzo fajnie, przyjemnie się spędzało czas, można było popatrzeć na ciekawe rozgrywki, tak jak dzisiaj, pozwiedzać ciekawe miejsca w innych terminach.
Naprawdę dobry pomysł, fantastyczny pomysł. A szczególnie temu małemu się to przyda, bo pozna swoje miasto.
Tobie się też podobało?
Super jest.
Czy ważne jest to, że oferta jest zróżnicowana, że praktycznie każdy może coś interesującego znaleźć?
Tak, tak, bardzo dobrze.
Sądzę, że tak. Sądzę, że oferta jest zróżnicowana i nawet ta ostatnia trasa sakralna, gdzie można poznać kościoły i różne wiary, które są tutaj w Sosnowcu, mają swoją tradycję i tak dalej. Bardzo, bardzo dobry pomysł. Sądzę, że z biegiem lat organizatorzy jeszcze rozszerzą bardziej to. Będzie okej.
Mieliśmy już pierwszą z tras, którą nazwaliśmy kulturalno-zabytkową. Mieszkańcy mieli okazję, uczestnicy gry mieli okazję obejrzeć, odwiedzić ciekawe zabytki, uczestniczyć w koncertach przy Stadionie Ludowym.
Zobaczyć te miejsca, które czasami na co dzień nie są dostępne. Przykładem na to jest nasza perełka architektoniczna, Pałac Dietla, która na co dzień nie jest dostępna dla zwiedzających. Ostatnio już w dużej części wyremontowana przez prywatnych właścicieli. Wielkim powodzeniem właśnie to miejsce się cieszyło. Kilkaset osób w ciągu pierwszego z weekendów miały okazję zobaczyć to miejsce. W tej chwili jesteśmy na kortach tenisowych. Jest to trzeci z weekendów, trasa sportowa. Dużo się w mieście w sporcie dzieje. Mamy festiwal koszykówki, mamy właśnie Grand Prix Sosnowca w tenisie ziemnym, nawet rozgrywki w rugby na stadionie AKS Niwka będą dzisiaj miały miejsce.
Jest to trzeci międzynarodowy festiwal Sosnowiec 2009. Jest bardzo dużo zespołów, bo jest aż 32 zespoły tutaj u nas w Sosnowcu. Zaangażowanie jest bardzo duże, nie tylko jeśli chodzi o zespoły, ale również jeśli chodzi o kibiców, które przychodzą, szczególnie kibicować, wiadomo, zespołom z Sosnowca.
Zapraszam natomiast wszystkich chętnych, jeszcze jest szansa pograć o cenne nagrody w przyszłym tygodniu, przyszły weekend, ostatni weekend września, na trasę sakralną. Wyciszenie i możliwość obejrzenia, odwiedzenia i posłuchania o ciekawej historii miejsc związanych z sosnowieckim sakrum, miasto wielu kultur, miasto, w którym ongiś zbiegały się kultury nie tylko rzymskokatolicka, nie tylko ewangelicka, augsburska, ale również hebrajska i prawosławna. Dzisiaj bardzo trudno jest ludzi odciągnąć od telewizorów, wyciągnąć z domów. Nam się to udało i mam nadzieję, że kolejne edycje przyniosą jeszcze większą frekwencję.